Widzowie, widzowie. Przygotowałem dzisiaj taki materiał na temat sklepiku, nie będziemy dzisiaj grać, ale mam nadzieję, że będę jeszcze wrzucał takie granie, a więc dobrze, już przechodzimy do sedna. Jak widzicie, możemy zauważyć czarną wdowę, kombinezon śnieżny. To będzie chyba bardziej na święta. Jak widzicie, ma pistolety dwa, jak Deadpool. No, plecaczek taki bardzo, bardzo ładny. Podoba mi się. Tak. No tutaj, jak widzicie, mamy jej kilowki. Tak wygląda takie czerwone uderzenie. On. Dobra, tu mamy jej lotnię, też ładna. Znaczy, cały ten pakiet jest ładny. No, tutaj mamy wieczne zero. Bardzo ładny. Bardzo ładny. Wygląda, jakby to tak, jakby to było takie pozbijane, albo takie bardziej kryształy. Pompa jeszcze tak wygląda. Tak wygląda ten ganek pistoletowy. No dobra. Jak tutaj widzicie, widzowie, mamy nieskończony, w ogóle bardzo ładny skin, bardzo, jakby tam w środku coś mu się zepsuło. <laughs> Za 1500 fałdolców dobre, dobre, dobre jest. Jak widzicie, mamy tu jeszcze plecaczek, bardzo ładny też, bardzo ładny. Dobrze, zobaczymy, co jeszcze. Tutaj mamy jego kilof, też bardzo ładny, bardzo ładny. Tu też tak samo jakby mu się coś stało, <laughs> ale na szczęście miejmy nadzieję. O, dobra, już się skończyło. No tutaj mamy bardzo ładny, bardzo ładny. Mamy taki, nie wiem, nie zadzieraj z futrzakiem, mityczna moc, nie wiem. Futrzak, dobra, to jest futrzak, to jest jego piękny. On pasuje do ten. Nie pamiętam, jak ona się nazywała. Podróżniczka? Nie wiem, nie wiem, widzowie. Totalnie nie wiem. Tutaj mamy jego kilo, też ładny, bardzo ładny. Nie powiem, że nie. Ojej, dobra. Tutaj, jak widzicie, widzowie, mamy strój. Reaguje na likwidację i łupy. Tak jest napisane. Tutaj mamy bardzo ładny, bardzo ładny. Znaczy no ładny, ładny. To wygląda bardziej jak meduza. No, no nie, no ale ładny, ładny, ładny skin. Tutaj mamy takiego skina, bardzo ładnego też. No on był w czwartym sezonie. Bo tutaj nawet mamy napisane, wprowadzono w sezon czwarty. No ładny skin, bardzo ładny. Czy jest okej. O, tu ten mi się nie podoba. Te oczy, widzowie, mi się nie podobają. Zobaczcie. Te oczy.
Nie. Nie, pan Burgerek. Nie. Pan Burgerek jest okej, ale no jest animowany podczas strzelania z broni. No okej, bardzo ładne. Bardzo ładne. Za 500 fałdolców myślę, że by się opłacało. No tak to wygląda, tak jakby strzelało. Ojejku, to już było. No to tutaj mamy taką emotkę. Siedzenie w telefonie. <laughs> Kontemplacja. No tak. Myślę, że za 200 fałdolców by było okej. No tutaj też ładne. No tutaj mamy, nie wiem, jak to się Lanchan, ja to wymawiam, ja naprawdę nie wiem, widzowie. Napiszcie w komentarzach, jak wy to wymawiać, bo ja naprawdę nie wiem. A podobno mu się tutaj ten głos, tak, jak się będzie miało więcej likwidacji. Tutaj, jak widzicie, mamy kruczka. Bardzo ładny też skin. Tutaj mamy do niego plecak taki, no, Deadpoolowy. Nawet tutaj macie ten pasek Deadpoola. Tutaj, widzowie. I to jest do niego plecak. Tutaj mamy lotnię. Myślę, że pierwszy model był inny. Widzowie, był inny. Był inny. Ja pamiętam. Dobra, Domino. Bardzo ładny skin. Ten pistolet jest ok. Bardzo ładny skin. No i plecak też jest bardzo ładny. Taka czaszka, widzowie. Taka czaszka, taka. No taka, tu też ma pistolet. O ja. Trzy pistolety. Tutaj mamy psi ostrze. Nie wiem, jak to się wymawia, widzowie, jak chcecie, możecie mnie poprawić. Ale za 1200 fałdolców taki zbierak, no jest okej, jest okej. Myślę, że no zasługuje na taką ilość, ale no ja nie wiem. Bo tak to wygląda. Tak to wygląda. No okej. O! Widzowie, ogromny, ogromny skin. Ogromny. Tak samo jak jego peleryna. W ogóle on jest bardzo duży, ten skin, z czego no myślę, że w trakcie jakichś gierek no nie będzie za dobry. Nie będzie za dobry. Po tym stylu? Ej. A, tu jeszcze z kapturem. Ojej, ale ładnie. Dobra, widzowie. Ale ja zaraz wiem. O, dobra. Wiem, za chwilę pójdę tam do tamtej. Tylko że to tak to wygląda. To jest duchowne okowy. Tak to się nazywa, Ghost Rider. O, i to jest taka lotnia jeszcze. Psi lotnia. Nie wiem, jak to się wymawia, naprawdę, widzowie. A pewnie to są te trzymadełka. <laughs> Trzymadełka. Kto tak mówi? Tutaj, srebrny surfer. Bardzo ładny skin. Wiecie, możecie tak stanąć przy sejfie i czekać, aż ktoś was ten walnie. Tutaj jego plecak jest taki Taki jakby z kosmosu, ale no to dopasuje do srebrnego surfera. O taniej o 900 fałdolców, bardzo, bardzo dobrze. Okej, dobra, a tu mamy jego kilof, też bardzo ładny. No. Tutaj mamy Daredevil, taniej o 900 fałdolców. Daredevil tak się prezentuje. No tutaj mamy jego... Halo. O, tutaj mamy jego piękny, piękny plecaczek. Tutaj mamy jego kilofy i już patrzymy. O, no. I proszę bardzo. Tak to wygląda. No jeszcze to za 300 fałdolców. O, jak widzicie, widzowie, mamy tutaj Hulka i mamy jeszcze Ironmana. To są takie kilofki. No. O, fotka. Widzowie. To było jeszcze raz. Tak tyłem? Tyłem, tak bokiem. No, no, dobra. No i tutaj chyba już ostatni skin. Blade. Nie wiem, widzowie, jak to się nazywa. Proszę, poprawcie mnie w razie czego w komentarzach. Tutaj taki, no, ładny skin. Tutaj też taki jest okej. Tutaj mamy jego kilof. On ma dwa kilofy? Nie, to jest jego plecak. Dobrze. <laughs> Ojej. Ile tego jest? Dobra, widzowie, ja chyba przejdę tu. Tak, do lobby, inaczej, no, to przejdę do lobby, ale bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Siemanko i pa!